Zawody zaczął od zera, ale zakończył na najwyższym stopniu podium. W Landshut Mikkel Michelsen odniósł premierowe zwycięstwo w Speedway Grand Prix.
It looked like a war zone, uh, mess everywhere, parts and stuff, because we, we had so many issues.
Mój boks wyglądał niczym strefa wojny. Bałagan, wszędzie porozrzucane narzędzia. Mieliśmy wtedy mnóstwo kłopotów sprzętowych.
Um, and then, you know, in the final from the worst grid, I made the start and yeah, I just got that first victory, which to this day still uh, makes me really, really happy to think about.
Ale w finale wygrałem start z najgorszego pola i pognałem po pierwszy triumf. Gdy o nim myślę, wciąż czuję wielką radość. Radości miejscowym kibicom nie zapewnił Kai Huckenbeck, który w niemieckiej rundzie Grand Prix był dopiero dwunasty.
Physically, I wasn't at top level that time, and
Po wcześniejszych upadkach nie byłem w pełni sił. Poza tym tor znacznie różnił się od tego ze spotkań ligowych. Było mnóstwo mijanek, świetnie funkcjonowała zewnętrzna i ciężko było mi się dopasować.
working that, that day.
Rywalizacja w Landshut powinna odpowiedzieć na kilka istotnych pytań. Między innymi jak w mocnej obsadzie poradzi sobie nowy stały uczestnik cyklu Brady Kurtz. Według niektórych Australijczyk może zakończyć sezon nawet z medalem.
Two years ago I would have laughed, but now I
Dwa lata temu śmiałbym się z takich opinii, ale teraz uważam, że to możliwe. Po dwóch, trzech rundach będziemy wiedzieć, w którym miejscu jestem.
three rounds I stand,
Dysponuję szybkim sprzętem, radzę sobie dobrze i jeśli nie zje mnie presja, mogę być wśród najlepszych.
why I can't be one of the best guys.
Medale w Speedway Grand Prix w swoich debiutanckich sezonach zdobywali Emil Sajfutdinow, Bartosz Zmarzlik, Patryk Dudek i Leon Madsen.